Zmienia się z roku na rok dzięki pieniądzom z Funduszu Sołeckiego i wsparciu gminy Kazimierz Biskupi. Mowa o placu rekreacyjno-sportowym w Wieruszewie. Plac zabaw, siłownia, miejsce na grilla i mała scena. Miejsce, gdzie toczy się życie kulturalne nie tylko sołectwa Wieruszew i Władimirów. Jak to się zaczęło? O tym Stefan Kropidłowski, sołtys Wieruszewa.
Gdy wszedł fundusz sołecki, wpadłem na pomysł, czy by z tego funduszu właśnie tego nie robić, tego placu. No, jednemu sołectwu by było troszkę ciężko, więc wybrałem się najpierw do pani sołtys Włodzimierowa, Jadwigi Kwaśniewskiej, i żeśmy u niej w domu przy kawce właśnie na ten temat porozmawiali. Chętna była. Później żeśmy wciągli w to rady sołeckie. No i dzisiaj mamy efekt tego, co tu powstało. Przez pięć lat.
Plac rekreacyjno-sportowy pięknieje nie tylko dzięki pieniądzom z Funduszu Sołeckiego Wieruszewa. Pomaga również sąsiad z zamiedzy, sołectwo Władimirów.
Zaczęliśmy od placu zabaw, placu fitness i co roku tak jest dokładane. W tym roku jest zrobiony, tutaj akurat za mną ten cały plac. Nie jest to jeszcze skończony. Sądzimy, że uda nam się jeszcze coś więcej w tym roku zrobić. Jesteśmy organizatorami raczej oboje. Pieniążki sołeckie są przeznaczone z obydwu sołectw. Rzeczy, które na przykład są do koszenia, robimy to jako mieszkańcy. Mamy pomoc od niektórych mieszkańców, od rad sołeckich. Także no, sądzę, że mamy piękny plac zabaw, najpiękniejszy w gminie.
Co roku na placu pojawia się coś nowego. Co ostatnio zostało wykonane? Pytamy o to Cezarego Franikowskiego, szefa firmy Cezbet.
Zostały tempraki z kostki betonowej wykonane. W tej chwili jest uzupełniana i kończona roślinność, drzewka, krzewy. Agrowłóknina położona i wysypane korki.
Koronawirus pokrzyżował plany sołectw na ten rok. Zaplanowane bowiem były liczne imprezy w tym miejscu. Miała być majówka, festyn dla dzieci.
Zawsze jest organizowana impreza raz w roku, taka duża dla wszystkich mieszkańców i oczywiście osób, które są spoza naszego rejonu. W zeszłym roku też była dodatkowa majówka organizowana. No wiadomo, w tym roku koronawirus popsuł wszystkie plany, no ale gdy to się skończy, na pewno tutaj zostanie też coś zorganizowane. W tym roku bardzo tutaj wszystko wypiękniało, zostały dodatkowo zrobione rzeczy. Dzięki też temu, że w tym roku udało się pozyskać środki z gminy na dokończenie tej inwestycji.
Czy to już koniec inwestycji na placu w Wieruszewie?
Na pewno nie.
Planujemy, zobaczymy, czy mieszkańcy się zgodzą na, na te nasze pomysły. Planujemy jeszcze podłożyć kostkę tutaj pod ten plac fitness, bo jest tam trawa, jest to niezbyt wygodne. Planujemy założyć prąd, bo nie mamy tego prądu, tego nam brakuje.